Witamy na naszym kanale. Dzisiaj mamy przyjemność poprowadzić wywiad z kapitanem G K S-u Tychy w koszykówce, panem Pawłem Zmarlakiem.
Miło mi.
Gratulujemy zwycięstwa w meczu z tak ciężkim przeciwnikiem, z tak wymagającym.
Dziękuję bardzo.
To kiedy zaczął pan swoją przygodę z koszykówką?
Ojeju, dawno, dawno temu, to już ponad dwadzieścia lat się bawię w, w koszykówkę. Jeszcze sprawia mi to trochę przyjemności, choć już kości trzeszczą z każdej strony. Ale jest fan, wygrywamy takie ważne mecze, więc tylko się cieszyć.
A jak drużyna i pan przygotowują się do takich meczy jak dzisiaj? Jak dbacie o formę?
No, mamy cały mikrocykl przed każdym spotkaniem. Wiadomo, najpierw był sezon przygotowawczy, teraz już mamy mikrocykle i pod danego przeciwnika tak naprawdę yy, przygotujemy się, przygotowujemy się inaczej, w zależności od graczy. Yy, mamy odpowiedni scouting, czyli przygotowanie, mam wideo z, z zawodnikami, z zagrywkami przeciwnika, no i w ten sposób to wygląda.
A czego uczy koszykówka ogólnie jako dyscyplina? Najlepsze zalety koszykówki?
Yy, ja myślę, że przede wszystkim wytrwałości, e, takich radzenia sobie ze stresem, radzenia sobie w ciężkich sytuacjach. E, I też no myślę, że to oczywiście w tych, w tych pierwszych e, okresach jest to przydatne dla zdrowia, dla rozwoju fizycznego.
Chciałby pan przekazać jakieś wskazówki dla młodych graczy, którzy rozpoczynają teraz swoją karierę z koszykówką zawodową? Jakieś wskazówki cenne.
E, przede wszystkim, żeby e, spełniali swoje marzenia, zakładali sobie małe cele i dążyli do tych większych. Jeżeli będą wytrwali, to na pewno im się uda.
A ma pan jakiegoś swojego idola w koszykówce, z kim chciałby pan może zagrać mecz?
Oj, no na pewno ja jestem z czasów, gdzie, gdzie moim idolem pierwszym był takim, zresztą jak w większości Michael Jordan, ale na polskim podwórku przede wszystkim świętej pamięci Adam Wójcik to był taki wzór, który, na którym się wzorowałem, e, gdy zaczynałem w ogóle przygodę z koszykówką.
To dziękujemy za wywiad i jeszcze raz gratulujemy wygranego meczu.
Ja, ja również, dzięki wielkie.